Siemanko nieudacznicy, z tej strony Juan Pedro się kłania. Dzisiaj zaczynamy odcinek troszeczkę inaczej, bo jest on przeznaczony odpowiedzią dla moich hejterów. Także zaczynamy. Z języka hiszpańskiego debil znaczy słaby. I dzisiaj na kanale chciałbym wam pokazać, czym, czym ten debilizm się objawia i jak ludzie potrafią nim być skażeni. Owe debile, znane powszechnie jako debile, znani są z takich oto komentarzy. Komentarz pierwszy. Cytuję. Następny ekspert bez mięśni i zielonego pojęcia. A więc odpowiadam ci, debilu. Przygodę z siłownią rozpocząłem w dwa tysiące pierwszym roku, dwadzieścia trzy lata temu. Tutaj masz przykładowe zdjęcia z tych okresów, kiedy trenowałem w różnej formie, bywałem przez ten czas, także możesz sobie zobaczyć.
Oh my god.
A ponadto od sześciu lat zajmuję się też dietetyką i dlatego też przykładowo daję tutaj zdjęcie przemian moich podopiecznych przez ten czas, także oni sami określają to, co wiem tak naprawdę. Debil numer dwa. Cytuję. Sterydów się nawbijał i myśli, że ktoś uwierzy, że można naturalnie taką sylwetkę zbudować. Po pierwsze, chciałbym zwrócić tutaj uwagę na nick tego delikwenta i zastanawia mnie, co trzeba mieć w głowie, żeby w ogóle tworzyć taki profil i pisać do ludzi. Serio? Gościu, tutaj chyba coś poszło nie tak. Marian, ja nie wiem, co tobą kierowało, co w twoim życiu się takiego wydarzyło, co poszło nie tak. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Musisz do mnie napisać jeszcze więcej razy, żebyś mi to wytłumaczyć. Chciałbym też zwrócić uwagę, że owy Marian we wcześniejszym komentarzu pisał do mnie, że słabo wyglądam i mam się zwrócić do Patryka dwa siedem zero trzy po dietę i treningi, bo tego potrzebuję. I potem ten komentarz został usunięty, żeby mógł znowu napisać, że jednak jestem w dobrej formie na sterydach. No to ja nie wiem, z czego to wynika. Został nam jeszcze trzeci komentarz, ale już tego owego Mariana chciałbym totalnie ogłosić zwycięzcą. Naprawdę totalnie gratuluję, gratuluję i jeszcze raz gratuluję. Komentarz numer trzy nie jest może już taki mocny jak ten poprzedni. Bardziej bym powiedział, że jest żałosny, bo jak można pisać Trening robi dla fanów Fame, przygotowuje się na Najmana. Naprawdę? To jest takie dobre? To jest coś typu y, przygotowuje się do pojedynku kulinarnego z Magdą Gessler albo będzie się mierzył w szybkości remontowania mieszkań z Katarzyną Dowbor. Co ty robisz, chłopie? Ta wrzutka jest taka słaba jak ruchacz twojej starej spod piątki z poprzedniego komentarza. Zacznij się czymś interesować, a nie tylko Fame i Najman. Idź sobie we wtorek na siłownię zrobić przedramię lepiej. No to na dzisiaj dosyć tego ohydnego jadu. Skończymy miło. Pożegnamy się. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Pa, pa.